Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Techniki, analizy, ciekawostki i konkursy. Wszystko na kanale MMA Skills, także wbijaj. Hej!
Filip Stawowy po zwycięstwie w main evencie gali Babilon MMA 23. Miło to brzmi. Zwycięstwo.
Tak, bardzo miło. Brakowało mi tego od w sumie jednej walki. Tak, no dla mnie to super walka. Bardzo się cieszę, że do przodu, że wygrana. Toni jest bardzo twardym zawodnikiem. Myślę, że nie jeden tam, że tak powiem, by wymiękł, ale no ma jaja i nadal szedł do przodu.
Powiedz, jak dostałeś propozycję walki właśnie z Tonim Valtonenem, co sobie pomyślałeś?
No kurczę, walka bardzo fajna, tak, Toni bardzo doświadczony rywal, tak, weteran europejskiej sceny MMA. Wiedziałem, że jego wiek nie gra żadnej roli, ponieważ no nie jedni w tym wieku są w szczycie formy, tak? Dlatego wiedziałem, że to dla mnie bardzo fajna walka, bardzo fajne nazwisko i po prostu też pokazałem, że nie szukam łatwych walk, tak?
Poza twardością głowy, szczęki swojego rywala, czy coś cię zaskoczyło w jego postawie w klatce?
Kurczę, nie, myślę, że nic nie zaskoczyło. No tylko tak jak powiedziałaś, ta twarda głowa i to napieranie do przodu.
Czy dużo sił spożytkowałeś na to wyniesienie w trzeciej rundzie?
No tak, z 30% sił do tego poszło. W sumie dobrze, że już nie wstał, bo no udało mi się odpocząć chwilkę.
Trenowaliście właśnie takie akcje?
Tak, robiłem to z chłopakami w klubie, za co ich przepraszam. <laughs> Tylko wiadomo, że no nie byli na tyle ciężcy, żeby w sumie dorównać tym 116 kg.
To ja zapytam, Filip, co dalej?
Dalej, no chciałbym zawalczyć walkę rewanżową z Kevinem Szaflarskim. Tak jak mówiłem w wywiadzie w klatce po walce. No z tego względu, że Łukasz Brzeski tak, będzie starał się o kontrakt z UFC, więc nadal nie ma jednego pretendenta. Dlatego myślę, że no, udowodniłem tą walką, że jestem tym pretendentem, którego brakuje, no i chciałbym stoczyć walkę o pas.
Zgaduję, że organizacja, w tym matchmaker, jest na tak.
Tak, też tak zgaduję.
Jak bardzo silny fizycznie jest Toni?
Tak, w tej pierwszej rundzie no, musiałem uważać na tą próbę obalenia. Idealnie takie próby obaleń odwzorowywał trener, także dlatego też zachowałem spokojną głowę przy tym i po prostu wiedziałem, żeby nie panikować, bo bez zbędnych ruchów byłem w stanie to wybronić. No i wybroniłem.
Wielokrotnie komentatorzy podkreślali, że jest to starcie młodego zawodnika z bardzo doświadczonym zawodnikiem, ale pod koniec tak naprawdę tej walki ponownie jakby podkreślali też to, że ty mimo swojego młodego wieku i jeszcze nie tak długiej kariery w MMA wykazujesz się niesamowitym IQ w klatce i jesteś mega spokojny. Z czego to się bierze?
Myślę, że to bierze się z walki na walkę, tak? Tak jak właśnie mówiłem, mam dopiero 24 lata, za miesiąc 25. To była moja 10. zawodowa walka. I po prostu czuję, że z walki na walkę coraz bardziej się rozwijam. Po każdym treningu czuję się coraz pewniej i czuję, że po prostu to wszystko przynosi efekty. Kocham robić to, co robię i bez względu na wszystko będę to robił.
Gdyby Kevin Szaflarski był gotów nawet na następną galę Babilon MMA, czy ty byłbyś w stanie się przygotować?
Na następną galę, z tego co tutaj gdzieś doszły mnie słuchy, następna gala jest bodajże we wrześniu. Na pewno chcę sobie zaliczyć jakiś dłuższy urlop, którego nie miałem bardzo, bardzo długo i trochę odpocząć. Tak, mam tutaj sporo takich drobnych urazów, tak, powybijane palce u nóg, bolące kostki, tak, też właśnie powystawiane kciuki od, że tak powiem, moich kombinacji, w których jest dużo sierpów. I po prostu chciałbym to wszystko wyleczyć, aby być do tej walki w 110% gotowym.
Czyli jaka perspektywa? Kiedy ewentualnie moglibyśmy się ciebie spodziewać ponownie w klatce?
Myślę, że gdzieś pod koniec roku, no chyba że uda się wszystko, tak jak powiedziałem, wykurować, wyleczyć na 100%, no to może wcześniej.
Gratulacje, to wszystko od nas. Wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo. Chciałbym jeszcze tak pozdrowić wszystkich, pozdrowić bliskich, którzy dotarli tutaj na galę, pozdrowić wszystkich przed telewizorami, którzy oglądali tę galę. Wiem, że było sporo tych osób. Dziękuję sponsorom za pomoc w przygotowaniach i dziękuję narożnikowi, przede wszystkim trenerowi Mateuszowi i Sławomirowi, bo to oni, że tak powiem, wyhodowali bestię, która <laughs> rodzi się po zamknięciu drzwi od klatki.
Panie i panowie, przyzwyczajajcie się do tego widoku. Przyszłość polskiej wagi ciężkiej. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.